No i znowu pada. Wczoraj była taka fajna pogoda. No nic. Witajcie, ja jestem Bronek, a to seria redukowania do siedemdziesięciu pięciu kilo, bo aktualnie ważę osiemdziesiąt sześć i chciałbym coś ze swoją masą zrobić, czyli redukcja. No ale dobra, zacznijmy od tego, kim ja w ogóle jestem, co ja tu robię i dlaczego nagrywam taki odcinek. Jako że należę do projektu Lunix, chciałbym też coś zaprezentować na tym kanale, chciałbym coś też wartościowego, można powiedzieć, nagrać i jest to właśnie seria zredukowania do siedemdziesięciu pięciu kilo i jakby z każdego dnia będę nagrywać, co jadłem ewentualnie i jak wyglądał mój cały dzień, to będę opisywać, bo nie będę nagrywać, co robiłem przez cały dzień, bo praktycznie przez pół dnia e, pracuję. Także tak. Druga sprawa, jestem Bronek, możecie mnie znać z kilku filmów, przykładowo z Tech versus Hamburger, tam się przez chwilę pojawiłem. Pojawiłem się także w odcinku, gdzie było dziesięć tysięcy kalorii, także stamtąd możecie mnie znać. No i tyle, lecimy dalej. <laughs> Także tak, jako że to jest seria redukowania, nie będę się skupiać na jakichś dietetycznych poradach, innych pierdołach. Po prostu biorę obiad, idziemy z nim do środka. Muszę go zagrzać. No, także co do nagrywania, to nie będę się sugerował żadnymi poradami dietetycznymi, ani nic z tych rzeczy. Po prostu będę bazować na własnych doświadczeniach. Przykładowo mogę podać, że pracując na piekarni, no i pracuję przy piecach, więc tam jest bardzo ciepło, a co za tym idzie, łatwo można kalorie przy tym stracić. No i tak naprawdę będę jeść to, co uwielbiam, co prawda w mniejszych ilościach, bo jak chodziłem, zacząłem chodzić do pracy, no to zacząłem też wiadomo mniej jeść, bo nie biorę sobie nic do pracy, tylko sobie tam po, powiedzmy biorę drożdżówkę, mówię, że chcę drożdżówki i tam przyszykowują mi te drożdżówki, nie? Co do serii, seria miała się pojawić w połowie stycznia. Niestety pierwsza sprawa była taka, że nie chciało mi się. Druga sprawa była taka, że myślałem, co sobie y, jakby nagrać, co jaka ma być to seria. Znaczy już wiedziałem docelowo, co chcę nagrywać, ale nie wiedziałem, w jakiej formie to chcę nagrać. No i do teraz praktycznie, kiedy mamy połowę lutego już, no to byłem jeszcze przed tym chory, też mi się średnio chciało nagrywać. No i tyle. A my sobie dalej, znaczy ja sobie obiad dalej szykuję, ale to będzie dobre. Jak już to pachnie, naprawdę. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, bo naprawdę jest intensywny i kto lubi kurczak, makaron i yy, właśnie szpinak, no to będzie na pewno dla niego.
No także tak, pojedzony, napity, no i sobie chwilę chilluję, oglądam sobie The Walking Deada, a później prawdopodobnie po The Walking Deadzie będę coś jeszcze robić, albo już do końca będę The Walking Deada oglądać i już później będę się zbierać do pracy. No i rzecz, którą jeszcze nie wspomniałem, w każdym dniu będę pokazywać, ile ważyłem na początek dnia i na koniec dnia i będziecie mieli po prostu porównanie. Teraz sobie, tak jak mówię, chilluję, oglądam sobie The Walking Deada, no i widzimy się gdzieś pewnie przed pracą albo po pracy już. Myślę, że po pracy, tak, to będzie chyba dobry pomysł. No i co? Widzimy się po pracy. No także tak, jestem już w domu, zważyłem się i ważę osiemdziesiąt dziewięć, jest godzina czwarta piętnaście i ja się będę powoli zbierał spać, bo dzisiaj znowu do pracy. Co prawda to jest właśnie to, że są nocki, także to inaczej wygląda trochę. Tyle z dzisiejszego dnia. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym dniu. Witam Was w kolejnym dniu tej serii. Jest dzień drugi. Nie dodam jeszcze z wczorajszego dnia, że zjadłem sobie drożdżówkę, bo to trze-, trzeba też dodać. No i co? Ja sobie zupkę robię. Jeszcze będę sobie dzisiaj po obiad bułkę sobie robił z taką szynką na zagrychę. No i w robocie pewnie znowu drożdżówa wejdzie. No i co? <clears throat> Mam już sobie pomidorową, mam sobie bułeczkę z szynką i z musztardą. Także co? Ja się zabieram za konsumowanie. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, możesz to w tej chwili zrobić, będzie nam bardzo miło. A także zostawcie łapkę w górę wraz z komentarzem, bo wszystkie komentarze czytamy. A teraz życzę miłego oglądania. Aktualnie jestem po pracy już, jest godzina za pięć czwarta, co idę się umyć, lecimy spać. A i jeszcze oczywiście trzeba się zważyć, bo to też ważna czynność tego dnia, całej tej serii tak naprawdę, tej, tej redukcji mojej. Tutaj jest dodam zdjęcie, jaka waga, no i lecę spać. Na razie. No i co, jak widzimy, mamy wagę osiemdziesiąt siedem. W tym dniu także przyszykowałem sobie taki obiadek, pokroiłem sobie surimi, dodałem oleju, octu, cukru, a także ziół prowansalskich. Wszystko wymieszałem, no i jedzenie gotowe. Jeszcze dodając, połowa nagrania znikła niestety z nie wiadomo jakich przyczyn, ale musicie sobie zwizualizować, jak to mniej więcej wyglądało, te przyrządzenie wszystkich składników i wymieszania, ale naprawdę polecam sobie próbować, bo jest naprawdę dobre. Ja sobie zrobiłem jedzonko, którzy mogą powiedzieć, że co to za jedzenie, co, czy to jest w ogóle dobre. Ja jestem ogólnie takim koneserem różnych yy, dziwnych potraw. Warto sobie spróbować tego. Ja sobie idę dalej konsumować, idę sobie oglądać. Pewnie znowu się widzimy jakoś po pracy. No.
Witam w kolejnym dniu. Robimy sobie zupę cukiniową, a właściwie taki a la creme. Do tego będą grzaneczki i bułeczki z sosami różnymi, czyli tutaj mamy tysiąc wysp. No i tu jest słodko-kwaśny. Dosypujemy sobie tutaj grzanków. No i co? Będę sobie to konsumować teraz. Welcome to channel Projekt Lunix. What's up, guys? My name is Bronek. <laughs> I live in Massachusetts. Yeah, of course. Uh, and I eat good food, yeah. O mój Boże, co ja robię ze swoim życiem? Dobra. Co, znowu te same tło? Obiadek w garnku, nie ma to tamto. Smacznego. A pomyślę, że kiedyś nie lubiłem cukinii. Znaczy w sensie dalej nie lubię, ale w sensie ogólnie wszystkie, co było z cukinii zrobione, właśnie takie kremy i w ogóle nie lubiłem, a teraz gdzieś tam powoli się wkręcałem w to, także no właśnie, co do wczorajszego dnia, bo nie nagrywałem gdzieś tam po pracy już, bo mi się już nie chciało, to przyznam szczerze, ale zamiast drożdżówki zjadłem sobie kapsalona, taką a la foremkę, były warzywka, ser zapiekany taki, frytki i właśnie mięso, no kebaba taki. Nie wiem, co to było za mięso, podejrzewam kula, kula mocy, no ale ogólnie spoko. Siema, co? Mamy naleśniczki z serem i robię sobie jeszcze kawkę. Właśnie z każdym dniu sobie przed właśnie pracą robię kawkę G P S, dobrze jest i to tą najmocniejszą. E, ostatnio jakoś tam wydali nową i ona ma chyba trzysta pięćdziesiąt miligramów kofeiny, więc naprawdę dużo. No, a ja się zabieram za konsumowanie. Smacznego. A teraz sobie trochę pochilluję jeszcze przed pracą, bo dzisiaj jako, że jest piątek, no to też jest trochę wcześniej praca. <clears throat> Ja sobie idę właśnie, tak jak mówię, pochillować jeszcze, poglądam sobie The Walking Deada. Widzimy się pewnie po pracy, także no, do potem. No, także witam w sobotę, jest godzina piętnaście po pierwszej. Co mogę powiedzieć? Przyszedłem z pracy, bo tak jak mówiłem, że zaczynam o czternastej, kończyłem o pół do pierwszej, no ale w domu byłem za dziesięć pierwsza, coś takiego. No, ale na szczęście weekendzik, idę się wykąpać i lecę spać. Adios. Siema, witam w kolejnym dniu. Jest sobota, godzina piętnasta trzydzieści. Wiem, jest późno, ale no w sumie to ja się obudziłem trochę wcześniej, tylko sobie leżałem w łóżku. Przyciąganie, tak zwane przyciąganie. Plany na dzisiaj? Zjedzenie sobie czegoś porządnego, bo wczoraj to naprawdę był przypał, bo zjadłem dwa tylko naleśniki z serem, drożdżówkę w domu. No, przez cały dzień to naprawdę było bardzo mało, ale wody też bardzo dużo wypiłem, bo chyba z pięć litrów nawet wypiłem. Nie obliczałem, ale podaję uśredniając ilość pitego napoju, bo tak sądzę z pięć litrów, no może cztery, cztery i pół litra, może coś takiego, więc to jest bardzo dużo. I też widzieliście wczoraj wagę, znaczy wczoraj, dzisiaj, no to ogólnie Waga spadła masakrycznie przez ten jeden dzień. Ogólnie wczoraj było dużo chodzenia, dużo pracy przy piecu. W sensie ja byłem dużo przy piecu i te kalorie po prostu pospadały. Co, ja sobie jeszcze chwilę pewnie poleżę, albo już nie poleżę. Pójdę sobie zrobić coś jeść, chyba że coś jest na obiad już naszykowane. No i co, będę się powoli zabierać i tyle. No, do potem.
Mamy niedzielę. Niestety jeszcze w tamtym dniu, w sobotę trochę pospałem i kompletnie mi się zapomniało. To, co jeszcze trzeba dodać, to zjadłem sobie właśnie znowu te surimi, te paluszki krabowe. Mówię, były krokiety, ale po prostu no, nie chciałem krokietów jeść, to zjadłem sobie właśnie te surimi zrobiłem. No i zjadłem sobie jeszcze paczkę chipsów, także mogłem sobie jeden taki cheat day zrobić troszeczkę. Teraz idę się zważyć, idę spać, bo montowałem ten odcinek, który właśnie wy widzicie. No, także idę się zważyć, będziecie mieć tutaj ile ważyłem, to do potem.
Nie nagrywałem nic przez cały dzień praktycznie. Zapomniało mi się. Druga sprawa była taka, że montowałem odcinek, który właśnie wy widzicie. No i tak to wygląda mniej więcej. Ten tydzień serii praktycznie już się kończy. No, także tak. Co miałem na obiad? Zjadłem sobie takie kartofle z kiełbaską i z cebulką i jajko. Nie było tego bardzo dużo, nie zrobiłem też zdjęcia ani filmiku nie nagrałem, ale zjadłem tego bardzo mało. No i co? Piję jeszcze w międzyczasie wodę, no i będę się za niedługo szykować do roboty. No, tyle.